Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablicę ze wzorami na pochodne i możemy rozpoczynać. No więc tak, mamy na tablicy przedstawioną funkcję f. Mamy policzyć pochodną z tej funkcji. Jak widzicie, jest to funkcja wykładnicza o podstawie będącą liczbą e, ale wykładnik tej liczby jest dosyć potężny, bo wykładnik jest ułamkiem, czyli to już jest dla nas znak, że na pewno będziemy liczyć pochodną złożoną. No więc piszemy sobie tutaj f od prim czy y prim, to są równorzędne symbole. I tak, w pochodnej złożonej musimy na początku wyodrębnić pochodną funkcji zewnętrznej. Czyli u nas funkcją zewnętrzną wpływającą na ostateczny wynik naszego wyrażenia jest funkcja e, czyli najpierw z funkcji e pochodna to jest też e, czyli e do x to jest e do x, czyli u nas po prostu przepisuję to z tym naszym potężnym wykładnikiem. Razy. I teraz, moi drodzy, muszę policzyć pochodną funkcji wewnętrznej, którą jest ten wykładnik, czyli nasz ułamek, czyli tu jest pochodna ilorazu, czyli muszę skorzystać ze wzoru. Na początku mam pochodną licznika, czyli to będzie 3x kwadrat plus 3 razy niezmieniony mianownik, czyli 4x do trzeciej plus 5x minus 10, odjąć niezmieniony licznik, czyli x do trzeciej plus 3x minus 2 razy pochodna z mianownika, czyli 12x kwadrat plus 5. I to wszystko, moi drodzy, przez mianownik do kwadratu, czyli 4x do trzeciej plus 5x minus 10 do kwadratu. I teraz tak, tego wyrażenia na początku funkcji e nie mogę zmienić, już z nim nic nie zrobię, ale mój ułamek tutaj chcę wymnożyć i poredukować wyrazy podobne. Tutaj starajcie się przepisywać wszystko skrupulatnie. Jeżeli macie pozwolenie na to, żeby pisać znak repetycji, no to możecie spokojnie tutaj sobie zapisać. I teraz tak, 3x kwadrat razy 4x do trzeciej to będzie 12x do piątej. Dodać 15x do trzeciej minus 30x kwadrat. Dodać 12x do trzeciej, dodać 15x i minus 30. Czyli to są wymnożone dwa pierwsze nawiasy. Teraz dwa następne, czyli tu musimy uwzględniać przy każdym minus, czyli tu będzie x do trzeciej razy 12x kwadrat to będzie 12x do piątej minus 5x do trzeciej minus 36x do trzeciej minus 15x plus 24x kwadrat i plus 10. Tutaj trzeba jeszcze sprawdzić, raz rzucić okiem, czy wszystkie xy i wszystkie symbole nam się tutaj zgadzają.
Zgadza się. Przez, no i nasz mianownik do kwadratu, którego nie rozbijamy, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu w naszym przypadku. A to, co robimy w liczniku, to po prostu jest taka kosmetyka tylko zwykła, żebyśmy te wyrażenie mieli zapisane w takiej w miarę przyjaznej postaci. No i teraz, moi drodzy, to co dalej z tym naszym wyrażeniem? Dokonuję redukcji, czyli widzę, że na przykład 12x do piątej odejmie mi się tutaj, do zera mi się zredukuje i tu będę miała równa się e i tu mam x do trzeciej plus 3x minus 2, to przepisuję 4x do trzeciej plus 5x minus 10 razy i tu wpisuję wynik mojej redukcji. Czyli tak, 15x do trzeciej, tu mam plus 12 to będzie 27x do trzeciej, tu będzie 22 i 22 minus 36x do trzeciej to będzie minus 14x do trzeciej. I teraz kwadraty. Minus 30x kwadrat plus 24x kwadrat to będzie minus 6x kwadrat. I tu mam 15x minus 15x, tu akurat mi się do zera zredukuje. I mam minus 30 plus 10, czyli minus 20. No i mój mianownik przepisuję. No i cóż, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda tutaj. Starajcie się dbać o te mnożenia, potęgi, o wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.